Dzień dobry. Naszym gościem jest pan profesor Zbigniew Krysiak. Panie profesorze, ja bym zaczął od takiej troszeczkę prowokacyjnej kwestii, to znaczy, czy Europa Spinelliego wygrywa z Europą Schumanna?
Robi wrażenie, że wygrywa, ale to jest staczanie się po równi pochyłej w dół. To jest takie przejściowe odnoszenie sukcesów. To trochę można porównać do tego, co działo się w komunizmie sowieckim, który niektórym się wydawało, że ten komunizm nigdy nie upadnie. Na szczęście funkcjonował siedemdziesiąt lat i, i upadł. Oczywiście komunizm sowiecki w jakimś sensie przepoczwarzył się w to, co widzimy teraz w Rosji. Jakby pewne mechanizmy, które były wcześniej, zostały zachowane w jakiś sposób, uleg-, został wykonany pewien remodeling, prawda, tego systemu. Niemniej jednak on poniósł porażkę. Dzisiaj właśnie no, widzimy, że ci zwolennicy Spinellego, oni tutaj warto w tym momencie powiedzieć o takim wydarzeniu, które miało miejsce w dwa tysiące dziesiątym, w tych okolicach mniej więcej, gdzie zwolennicy Spinellego, pani Urszula, pani Angela Merkel, premier Włoch i prezydent Francji właśnie byli na wyspie Ventotene, żeby mu się pokłonić i żeby po prostu zadeklarować, że to, co on zaproponował, żeby to wdrażać. I ten gest był takim, można powiedzieć, wyznaniem wiary. To jest niezwykle ważne, żeby sobie uświadomić, że oni wierzą w Spinellego jak kogoś, kto żyje, kto jest. Ich wiara polega na tym, że wierzą w to w pewnym sensie zło osobowe, a nie jako osobę, jako postać historyczną. I w związku z tym właśnie oni od tego momentu z wielką determinacją, co widzimy w ostatnich dekadach, w ostatniej dekadzie, z wielką determinacją zaczęli to realizować poprzez zmiany traktatów Unii Europejskiej. Dzisiaj ten, ta propozycja zmiany traktatów jest taką kopią jeden do jednego tego manifestu z Ventotene, który mówi wprost o tym, że trzeba usunąć narody, ich tradycje, ich kulturę, instytucje narodowe. Mówi wprost o tym, że trzeba usunąć własność prywatną, że w imię właśnie tej rewolucji Można zastosować różne metody przemocy. Spinelli wykluczał tylko jedną formę przemocy, jaką, jaka była realizowana przez państwo Hitlera. Wszystkie inne uznaje jako właśnie dozwolone w imię stworzenia tej tak zwanej nowej demokracji. Podobieństwo tego systemu neokomunistycznego do komunizmu sowieckiego polega na tym, że właśnie wiara, tak jak mówił Lenin, religia jest opium dla ludu. Tam również traktują tą sprawę jako coś, co jest barierą do tego, żeby wdrożyć no tę, można powiedzieć, destrukcyjną ideologię, która nie tylko prowadziłaby do pewnego uniformu, do potraktowania obecnych narodów jako strefy tylko gospodarcze, ale też doprowadziłaby niestety, to również analitycy tacy, którzy może mało znają Spinellego i Schumanna, dochodzą do wniosku, że to doprowadziłoby do tarć między narodami, państwami, a więc doprowadziłoby do wojny między narodami w Europie. I tego, tego się nie dostrzega, a to jest właśnie to, co uchwycił Schuman, bo Schuman na bazie tego, co zauważył w zagrożeniu tej ideologii Spinellego, powiedział tak: jedność, solidarność i pokój. Dlaczego w pierwszym kroku Schuman mówił o potrzebie rozbrojenia tych mechanizmów, które były u podstaw właśnie wojen, dwóch wojen w Europie? Dlatego, że właśnie miał świadomość, że ten, te cały czas trwające, gdzieś tam schowane mimo wszystko po wojnie, różnego typu agresje odżyją, jeśli nie powróci się do wspólnoty narodów Europy i pozostanie się tylko na poziomie takiej Europy ojczyzn, Europy państw, które nie rozwijają swoich relacji, nie rozwijają swoich relacji w oparciu w szczególności o tą tradycję chrześcijańską, w oparciu właśnie o wartości chrześcijańskie.
Mhm. A czy z manifestem z Ventotene nie jest troszeczkę tak jak ze słynnym listem do partii, że określone środowiska powołują się na ten dokument, natomiast w rzeczywistości nigdy go nie czytały, bo jak się go przeczyta, to robi się naprawdę strasznie, tak?
Panie redaktorze, to jest kapitalna <laughs> refleksja czy, czy, czy pytanie właśnie, bo dokładnie tak jest. Jeśli na przykład w tej chwili odnosimy się do tego w tym dokumencie zmian traktatów, to proszę zauważyć, że ten dokument propozycji zmian traktatowych jest bardzo obszerny. On ma tam przynajmniej ponad sto czy, czy dwieście stron, może nawet więcej, uwzględniając różne zapisy, które się pojawiły w różnych innych takich rozporządzeniach czy, czy prób zapisów.
W związku z tym sami europosłowie na przykład nie byli w stanie przeczytać. Nie byli w stanie przeczytać ze zrozumieniem. W związku z tym wyszli z propozycją, żeby zrobić takie streszczenie. Właśnie nasi polscy europarlamentarzyści przedstawili to streszczenie. To streszczenie jest na chyba dwanaście stron. Okazało się, że nawet tego streszczenia też nie potrafili przeanalizować. W związku z tym mamy do czynienia właśnie z takim, z taką sytuacją, potężnym deficytem niewiedzy, prawda? I kiedy ja osobiście, bądź różne osoby, czy dziennikarze, które znają, które przeczytały, przeanalizowały, przestudiowały, wyciągnęli wnioski, prawda, to i mówią o tym, to osoby, które promują właśnie tą Europę, ten uniform, to superpaństwo Spinellego, no, się dziwią, bo twierdzą, że nic, nic podobnego w tym dokumencie nie ma, ale dlaczego tak mówią? Bo tego nie przeczytali. Nawet wydaje mi się, że problem też polega na tym, że dzisiaj obserwujemy taki mechanizm wyłączenia logicznego myślenia. Pewne osoby czytają teksty, panie redaktorze, i nie potrafią logicznie go przeanalizować. I to jest jakiś mechanizm, który też ma niektórzy no, eksperci, teologowie czy też księża dochodzą do wniosku, że mamy do czynienia też z pewną formą mechanizmu, takim mechanizmem działania zła osobowego w świecie, który to niejako jest związany z tym, co w tym takim widzeniu Leona trzynastego, papieża tego nauki społecznej. On miał takie widzenie, gdzie mówi się o tym, że Jezus dał sto lat dla działania szatana. No te sto lat symbolicznie gdzieś w tym momencie mija i proszę zauważyć, otrzymujemy Leona czternastego, czyli jakby tego kontynuatora w pewnym sensie Leona trzynastego, czyli jest komunikat z nieba, że mamy się zająć nauką społeczną Kościoła, ale w kontekście właśnie rozumienia roli wierzących i ich misji. I tutaj właśnie jest to ścieżka zrozumienia, po co jest potrzebny Schuman, żeby właśnie stanowić, stworzyć przeciwwagę dla tej no, okrutnej ideologii Spinellego, jej realizacji. Potrzebna jest ta przeciwwaga, potrzebny jest ten lider, który będzie dawał, objaśniał, jakby prowadził do zrozumienia. No, lider, który no, jest proces beatyfikacyjny Roberta Schumana i jednocześnie był bardzo no, respektowany w Kościele, był takim synem Kościoła. Nazywa się go uczniem Chrystusa w polityce. I tutaj właśnie jest jakby odpowiedź czy wskazanie, co robić, jak robić, jaką ścieżką, po jakiej, na jakiej ścieżce działać, żeby nie, nie poddać się, czy też nie przypatrywać się biernie tej, powiedziałbym, zgubnej ideologii, która jeśli nie postawimy tamy, czyli nie stworzymy takiego ruchu oporu przeciwko superpaństwu, do czego nawołuje Instytut Myśli Schumanna, i będziemy się przypatrywać biernie, no to niestety będzie to po, pogrążać się w coraz większej destrukcji, a też powiedziałbym, że koszty tej destrukcji mogą być, no, mówiąc kolokwialnie, bardzo opłakane.
Dziękuję, panie profesorze, za wyjaśnienie pewnych, pewnych kluczowych kwestii, które myślę, że pozwolą zrozumieć rzeczywistość.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.